Cześć wszystkim, mam dzisiaj ogromną przyjemność rozmawiać z dyrektorem Regionalnego Muzeum w Krotoszynie, panem Piotrem Mikołajczykiem.
Dzień dobry.
Tak, i moje takie pierwsze pytanie, może zacznijmy o, o początki, o historię powstania tego muzeum.
Czy muzeum jest jednym ze starszych tego typu obiektów i w ogóle instytucji w naszym regionie, bo powstało w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. I to jest i korzyść, i trochę ciężar, ponieważ ko-, korzyścią na pewno jest to, że mamy bardzo dużo zabytków, bo na tym etapie, kiedy właśnie w latach pięćdziesiątych powstawało, to mnóstwo mieszkańców Krotoszyna przynosiło tutaj przedmioty, które jeszcze wtedy mieli w domach i dlatego nasze kolekcje, szczególnie etnografii, są bardzo bogate. Muzeum powstawało jako P T T K, jako oddział P T T K, Muzeum P T T K-owskie, natomiast obecnie jest to też trochę ciężar, no bo no powoli nie mieścimy się w, nawet w budynku poklasztornym, w którym teraz mamy siedzibę. Nie? Raz już muzeum zmieniało swoją siedzibę z Krotoszanki tutaj, bo się nie mieściło w Krotoszance, a teraz powolutku nam zaczyna brakować miejsca nawet tutaj.
Powiedział pan o zabytkach, czy ma pan jakiś sentyment do jakiegoś zabytku?
Czy, czy sentyment? Nie wiem. Znaczy, każdy zabytek ma coś w sobie, moim zdaniem. W każdym można znaleźć coś ciekawego. Muzeum Regionalne ma to do siebie, że jest tutaj wszystkiego po trochu, więc mamy zabytki z różnych dziedzin i z każdej jest troszeczkę. I bardzo pozytywną dla mnie i korzystną rzeczą jest to, że te zabytki są związane z Krotoszynem, a jestem regionalistą poniekąd i wszystko, co z Krotoszynem związane, zawsze jest dla mnie interesujące, więc no, nie mogę wskazać jakiegoś jednego, w którym mamy zabytek.
Mhm.
Mogę pokazać, który jest najstarszy, który jest, nie wiem, najcenniejszy, tak materialnie, natomiast jeśli chodzi o jakiś taki zabytek, który bym musiał, miał wybrać jako taki dla mnie najcenniejszy pod względem takim, nie wiem, historycznym czy merytorycznym, to nie wskażę tego.
Mhm. Okej. A czy nasi tutaj mieszkańcy Krotoszyna często odwiedzają muzeum?
Tak, znaczy muzeum jest ogólnie jak na takie muzeum regionalne, więc w małym mieście jest dość często odwiedzane i odwiedzają nas nie tylko osoby tutaj z naszych okolic, ale przyjeżdżają do nas też osoby z różnych miejsc, nie tylko Polski, ale też świata, bo, bo mamy ludzi spoza Europy nawet.
Mhm.
Szczególnie w wakacje, natomiast sporo mieszkańców Krotoszyna i coraz więcej mieszkańców Krotoszyna odwiedza miasto, coraz więcej mieszkańców Krotoszyna interesuje się historią lokalną. To jest mało oczywiste. A ta historia lokalna jest bardzo ważna dla budowy chociażby świadomości takiej lokalnej, patriotyzmu lokalnego, moim zdaniem bardzo istotnego dla budowania wspólnoty tutaj lokalnej, żeby nas nie dzieliły poglądy polityczne, żeby nas nie dzieliły jakieś drobnostki, żebyśmy mieli poczucie, że my wszyscy jesteśmy stąd. I muzeum takie regionalne jak nasze, mam nadzieję, że temu służy.
To prawda. A jak to wygląda z młodymi ludźmi?
Młodzi ludzie Dzielą się na kilka grup. Mhm. Są pasjonaci, tacy, którzy są historią bardzo mocno zainteresowani, tą lokalną szczególnie. Angażują się w działalność różnych stowarzyszeń, grup właśnie takich historycznych, jak nie wiem, eksploracyjnych czy archeologicznych i oni bardzo często nas odwiedzają. Są osoby, które trafiają tutaj z przypadku czasami i bardzo często zdarza się, że one potem do nas wracają. No i są osoby, które nie interesują się historią, no ale ja zauważyłem z doświadczenia, że bardzo często jest tak, że to zainteresowanie historią przychodzi z wiekiem. Bardzo często mam do czynienia z taką sytuacją na przykład, że ktoś przychodzi do nas, szuka informacji o swoim dziadku, który był, nie wiem, powstańcem wielkopolskim, no bo piętnaście lat temu, jak dziadek jeszcze żył, to wyrzucił wszystkie pamiątki po nim i nie ma ich. I teraz przychodzi do muzeum szukać. Bardzo często to się zdarza, więc zauważam też, że takie zainteresowanie historią przychodzi później często, ale jest spora grupa właśnie młodych ludzi w Krotoszynie, którzy są bardzo zainteresowani taką lokalną historią z punktu widzenia takiego materialnego, tak to określę.
No i właśnie a propos tutaj muzeum dzieje się dużo działań. I czy mógłby pan, pan nam troszkę poopowiadać o tych działaniach?
Muzeum jest instytucją e, kultury, po pierwsze, więc nasza działalność e, musi się zawierać w tych ramach kulturalnych, ale jesteśmy dosyć nietypową instytucją, bo jesteśmy instytucją też historyczną poniekąd. Dla nas, jakbyśmy popatrzyli sobie na takie dokumenty, ja nie będę teraz truł o dokumentach, natomiast jakbyśmy sobie zobaczyli na przepisy, które zobowiązują muzeum, to ważniejszy w muzeum jest zabytek od człowieka. Więc to, ile osób nas odwiedza, to jest taka rzecz dodatkowa, bo dla nas najważniejsze jest, jakie mamy zabytki, ile ich mamy i w jakim one są stanie.
Mhm. Dokładnie.
To jest dla nas najważniejsze, bo my mamy, jesteśmy taką zamrażarką dla historii Krotoszyna. Więc my tutaj mamy te przedmioty, te dokumenty związane z historią Krotoszyna i my je tutaj zamrażamy i ktoś zainteresowany przyjdzie, otworzy tą zamrażarkę i może sobie zrekonstruować tą historię lokalną na bazie tego, co my tutaj mamy. Ale staramy się oczywiście poza te ramy przepisowe wychodzić często, więc oprócz tych wystaw, lekcji muzealnych, których mamy bardzo dużo co roku, staramy się organizować imprezy, które nie są oczywiste, których w mieście nie można spotkać. Czyli to nie są jakieś festyny, to nie są jakieś pikniki, biesiady osiedlowe. My organizujemy na przykład wehikuł czasu, czyli taką imprezę rekonstrukcyjną, gdzie na kilka godzin jakiegoś tam dnia staramy się przenieść w czasie, czyli zapraszamy tu rekonstruktorów z różnych epok, bo wehikuły czasu dotyczą różnych wydarzeń historycznych, więc tegoroczny akurat dotyczy średniowiecza, że zaprosiliśmy więc rekonstruktorów średniowiecznych i przestrzeń między muzeum a kościołem Piotra i Pawła staramy się zmienić w średniowiecze, żeby każdy, kto tam wlezie między te kramy, które tam będą rozbite, poczuł się jak w średniowieczu. A robimy to dlatego, że w tym roku przypada rocznica śmierci rycerza Wierzbięty, człowieka, który lokował Krotoszyn i sprawił, że nasze, nasza miejscowość jest miastem w ogóle. Więc ważna postać, a troszeczkę chyba, chociaż ostatnio jest lepiej, ale chciałem powiedzieć, że trochę zapomniana.
No i właśnie tego typu imprezy cieszą się dużym zainteresowaniem?
Moim zdaniem sporym, bo wiem, że na wehikuł czasu przyjeżdżają osoby, nie wiem, z Kalisza, z Poznania specjalnie, żeby zobaczyć, bo tu w okolicach na przykład, tak jak w tym roku, turniejów rycerskich nie ma. Są pokazy rycerskie, no ale turniej to nie jest to samo. Pokaz, gdzie rekonstruktorzy walczą, żeby było ładnie, to zupełnie in, coś innego niż, niż turniej, gdzie, rycerzy, gdzie rekonstruktorzy walczą ze sobą, żeby wygrać.
Mhm.
To zupełnie in, inaczej to wygląda. I wiem, że, że na wehikuł czasu tegoroczny przyjedzie sporo osób, nie wiem, z Kalisza, z Poznania, z Wrocławia, wiem, że tu się wybierają. To zawsze jest około pół tysiąca ludzi, co jak na koszty tej imprezy, bo to nie jest droga impreza w organizacji, przede wszystkim przez moje znajomości, szczerze powiedzmy. Natomiast ona nie jest droga, a jej koszty nie są duże, ale liczba osób, ilość osób, które z niej korzysta, jest całkiem spora. Także ja uważam, że to pięćset osób, no tak jeszcze mówię przed imprezą, zawsze tak bywało, ale to, to, to pół tysiąca ludzi, którzy, które nas odwiedzają właśnie w czasie tej imprezy, to myślę, że wystarczają tutaj na nasze, na nasze potrzeby.
No, to tego się nie spodziewałem, mega osiągnięcie.
No nie wiem, czy mega osiągnięcie. Osiągnięciem by było, gdyby ta impreza miała, była imprezą masową i byłaby wielka pod Krotoszynem i by była bitwa na kilku tysięcy rekonstruktorów. No ale nie jesteśmy Grunwaldem, który ma gminę, gdzie jest jakieś wydarzenie historyczne, więc musimy mierzyć trochę siły na zamiary.
No dokładnie.
Nie mamy też jakiejś tam infrastruktury takiej historycznej, akurat średniowiecznej, bo drugowojenną byśmy fajną znaleźli i też planujemy coś takiego kiedyś jeszcze zrobić, ale to gdzieś tam za parę lat pewnie.
Dobrze, czyli na razie nie zdradzamy.
Nie, nie, bo wehikuły czasu organizujemy wtedy, kiedy mamy środki finansowe na to, a my jesteśmy najbiedniejszą instytucją kultury w mieście.
Mhm.
No i organizujemy je wtedy, kiedy jest jakaś rocznica. Nie?
Mhm.
W tym roku akurat przypadła taka, nie inna.
Okej.
W przyszłym roku też już mamy jakiś tam pomysł, ale no na razie jeszcze nie będziemy mówić. Mówimy o tym, co się dzieje w tym roku.
Dokładnie. A tutaj propos muzeum, czy znajdują się tutaj jakieś miejsca, do których nie każdy ma dostęp?
No oczywiście, bo no, wystawa to jest rzecz, do której sale wystawowe to jest miejsce, do których można zawsze wejść, czy tam sala wystaw czasowych, czy galeria Refektarz, która należy do Krotoszyńskiego Ośrodka Kultury. Natomiast nasze piwnice czy nasz strych, no to nie są rzeczy, do których tam na co dzień się wchodzi, ale na przykład na, nocy, na nocach muzeów piwnice otwieramy, więc są dostępne, tam zawsze coś organizujemy, że można wejść, zobaczyć. Na strych bardzo rzadko, <laughs> ale czasami grupy wpuszczamy takie zwiedzające, albo na przykład dla półkolonii robimy gry po muzeum, żeby nie zanudzić narracją tam historyczną. To dzieciaki, jak tu małe wpadają, to najczęściej pozwalają im się tu pobawić, więc rozwiązują zagadki, szukają, biegają po muzeum i wtedy czasami trafiają na strych, bo ich tam jakieś, jakiś trop to prowadzi.
Czyli jest możliwość zobaczenia takich rzeczy, na które jakby na co dzień nie ma dostępu.
Jest, są takie momenty, nie są, nie, nie, nie są częste, ale raz w roku co najmniej zawsze można znaleźć taki, taki, taki dzień, gdzie do tych piwnic na przykład wpuścimy.
Mhm. Ale zdarza się. To bardzo fajnie, że jest w ogóle taka możliwość.
No też uważam, że to zawsze jest bardzo ciekawe. Ja teraz też Wchodzę sobie po różnych ciekawych miejscach, bo, bo, bo na naszym kanale YouTube'owym nagrywam filmiki, na przykład włażę sobie na wieżę ratusza, <laughs> albo na wieżę kościoła Piotra i Pawła, albo w inne miejsca, w które normalnie się nie wchodzi. I widząc wyświetlenia, tak, tych, tych materiałów, no to ludzie bardzo są zainteresowani właśnie takim łażeniem po, po obiektach w Krotoszynie.
A właśnie, a przechodząc teraz bardziej do takiej trochę pana prywatności, jest pan założycielem Bractwa Rycerskiego, jest pan dyrektorem muzeum, ale też również nauczycielem historii.
Mm.
Jak to się robi? Jak pogodzić tyle rzeczy naraz?
Nie da się.
<laughs> To jak pan to robi?
Znaczy to, szczerze mówiąc, jeżeli coś kogoś pasjonuje, to to zrobi, to znajdzie na to czas. Bo brak czasu najczęściej jest wymówką. Nie można, znaczy, jeżeli naprawdę coś cię interesuje, czymś coś cię pasjonuje, to czas na to znajdziesz. Sobie tak poustawiasz życie, że znajdziesz na to czas. Ja również znajduję czas i na pracę muzeum muszę, no bo to jest moja praca. Praca w szkole, no tam pracuję z, też trochę z pasji, bo, bo, bo zawsze lubiłem kontakt z młodzieżą, lubiłem prowadzić lekcje historii. Nie wiem, czy młodzież lubi, ja lubię. To jest trochę pastwienie się nad młodymi. Natomiast jeśli chodzi o, o grupę rekonstrukcyjną, no to też jest pasja, którą się zajmuję już ponad dwadzieścia lat i, i to też jeszcze sprawia mi frajdę. Tylko trzeba pamiętać, że to jest hobby, więc jeżeli hobby przestaje sprawiać frajdę, to się z niego rezygnuje. Dopóki sprawia frajdę, no to jestem w to zaangażowany. Także nie ma braku czasu, jest po prostu brak chęci najczęściej.
Dokładnie, ale czyli mówi pan, że, że te chęci są duże i jakie są plany na przyszłość?
Plany na przyszłość. No, no w szkole pracuję przez rok jeszcze, no bo, bo umowę mam na rok. Muzeum kadencję rozpocząłem w tym roku kolejną, pięcioletnią. Grupa rekonstrukcyjna działa, mamy mnóstwo pokazów, imprez, nawet więcej niż przed pandemią, co mnie zdziwiło, więc jest tego dużo, dużo, dużo więcej. To z jednej strony pozytyw, z drugiej strony tego czasu może faktycznie zacząć brakować, ale to się wybiera wtedy te mhm. miejsca, na których chce się pojechać, które bardziej interesujące są. No i w ten sposób działamy.
Ale poruszył pan też temat pandemii, czy ta pandemia jakoś mocno pana przyblokowała w tych wszystkich działaniach?
Nie, bo podczas pandemii, no mówię, muzeum to jest taka specyficzna instytucja, gdzie zabytek jest ważniejszy od zwiedzającego.
Mhm, dokładnie.
Więc w czasie pandemii mogliśmy opracować zbiory, mogłem sobie opracować historię Krotoszyna, rozpocząłem na, nagrywanie i, i publikowanie na YouTubie, bo w ten sposób miałem kontakt ze zwiedzającymi. Więc ta pandemia, mimo całej beznadziejności tej sytuacji, tu w muzeum spowodowała, że otworzyły nam się, musieliśmy poszukać nowych dróg, nowych możliwości i tych, tych, tych dróg poszukaliśmy i one nadal funkcjonują, bo pod pandemii chciałem zamknąć ten kanał, ale okazało się, że y, ludzie byli tak zainteresowani i tyle dostałem informacji zwrotnych, że, że nadal to kontynuujemy gdzieś tam, czasami w mniejszym wymiarze, czasami te materiały są króciutkie, tam dwu, trzyminutowe, no bo przy pracy tu w muzealnej, jak się jeszcze zaczną, zaczną wycieczki zwiedzające masowo, no to jest mało czasu na, na nagrywanie, ale zawsze raz w tygodniu staram się publikować, bo ja muszę mieć wszystko poukładane, więc raz w tygodniu wiem, że muszę opublikować, no to to zrobię. Czy krótszy to będzie trzyminutowy film, czy dziesięciominutowy, nagram to i opublikuję, więc tak to funkcjonuje.
Czyli ten czas pandemii jakby dał więcej możliwości, inspiracji do namyślenia się?
Znaczy nie wiem, nie wiem, czy więcej, nie wiem, czy więcej możliwości. Dał nową możliwość.
Mhm.
Nową możliwość, zmusił nas do, a mnie w sumie szczególnie, do poszukania nowej, nowej jakiejś tam furtki. Nie dał więcej możliwości, ale stworzył, zmusił mnie do znalezienia nowej drogi do, do dotarcia do, do osób, które historią się interesują, bo, bo dla takich osób jest oczywiście działalność naszego muzeum kierunkowana, prawda?
A jeszcze takie kolejne pytanie, czy tutaj straszy w muzeum?
Że jak budynek ma trzysta lat, no to będzie straszyć, prawda? No więc nie widzę innej opcji. Musi straszyć, więc straszy.
Ale jeszcze mam takie pytanie, bo mamy tutaj przyjemność siedzieć na krzesłach, które mają ile lat? Podpowie pan?
No około stu, około stu.
<laughs> I właśnie, czy tu jest w muzeum dużo takich zabytków, które są takie już naprawdę...
Rzeczy sto lat muzeum, jeśli chodzi o nasze zabytki, to jest młody zabytek. To jest młodziutka rzecz, także to nie jest nic bardzo starego.
Mhm.
Więc najstarsze eksponaty, które mamy w naszych zbiorach, najstarszy eksponat, jaki mamy w naszych zbiorach, ma dziesięć tysięcy lat. Są zabytki, które mają kilka tysięcy lat, są zabytki, które mają kilkaset lat. Tutaj akurat jesteśmy w sali etnograficznej, więc tutaj zabytki, które mamy, mają od stu pięćdziesięciu do kilkudziesięciu lat, bo to pokazujemy życie codzienne, narzędzia, sprzęt używany w domu po prostu.
Mhm. A nadal znajdują się osoby, które przynoszą te zabytki?
Cały czas, cały czas.
Cały czas.
W wakacje y, musieliśmy kilku nawet osobom odmówić, ponieważ y, chciały nam przekazywać jakieś maszyny, a maszyn nie jesteśmy już w stanie u nas nigdzie przechować, więc to też jest, no, zresztą kilka dni temu, we wtorek, czyli parę dni temu, dostałem propozycję, żeby przyjąć kolejne pianino. Nie wiem, gdzie je wstawię, więc no, cały czas ludzie przynoszą. Super, to jest naprawdę bardzo fajne, bo oznacza to, że muzeum cieszy się zaufaniem, bo skoro ktoś przekazuje coś do muzeum, to znaczy, że ufa tym, którzy tu pracują i bardzo, bardzo to jest dla mnie, to jest chyba największe docenienie dla mnie właśnie, że
Dokładnie, czyli ludzie jakby ze swojej strony też pokazują to zaangażowanie.
tak, tak, tak. No, dostajemy taką informację zwrotną, nawet jak przekazują, że nie da to tego synowi, bo syn tam wyrzuci, więc woli to dać do muzeum, bo wie, że tutaj będzie. I to jest super.
To tutaj teraz tak może na koniec yy, zapytam o jakieś nowe wydarzenia, które dzieją się w najbliższym czasie. Czego możemy się spodziewać?
W najbliższym czasie, no mówię, rok szkolny się zaczyna, zatem będziemy mieli mnóstwo lekcji muzealnych, będziemy mieli zajęcia cykliczne dla dzieciaków, konkursy dla uczniów szkół, wystawę czasową, która zacznie się w połowie września. Wehikuł czasu już pewnie minął i kiedy jest to publikowane, więc już będzie po. Natomiast będą jeszcze spotkania z historią i tak dalej, więc na naszym Facebooku, na naszej stronie internetowej, na YouTubie wszędzie informujemy o naszych działaniach. Ich jest sporo, tym bardziej cały czas podkreślam, jesteśmy małą instytucją, małą placówką, a ty mam wrażenie, że dzieje się sporo, więc no, zapraszam.
Dokładnie, zapraszamy do oglądania, zapraszamy do zwiedzania tutaj muzeum i, i życzymy powodzenia w dalszych sukcesach. Dziękuję bardzo.
Dzięki, dzięki, dzięki.